Terapia jest nieskuteczna. Bo przyznam wam się, że czekałem na kolejny taki komentarz na temat tego, że ludzie po terapii dalej piją. Po co to być o terapii? <laughs> Wiecie co, to straszna naiwność. Te komentarze to po prostu śmiechu warto. I to dorośli ludzie mają firmy, wykształcenie i mówią, że terapia to pranie mózgu, yy, nie daje żadnych gwarancji. Każda terapia jest yy, skuteczna w stu procentach. Ja jako terapeuta was zapewniam, że moja praca jest skuteczna. Daję gwarancję rezultatu. Jak to się dzieje? Czemu ja tak myślę? Dlatego, że te-, terapia to kurs, to wiedza i narzędzia do zastosowania w życiu po terapii. Jak ktoś odbył terapię i wszystko zastosował, co tam było, to jest sto procent gwarancji skuteczności. Czy jakby sobie to inaczej wyobrażaliście? Czy, że, że co? Że tam sześć tygodni ja sobie siedzę, słucham <clears throat> i oni sami ze mnie to pranie mózgu robią, rozumiecie? Może jakieś czary, obrządki, ja wyjdę nagle zmienionym innym człowiekiem? Że moje życie i moje zachowania się zmienią? Ja aż trochę ironizuję i drwię z tych pomysłów, z głupich komentarzy według mnie, że terapia jest nieskuteczna, bo człowiek wyszedł i pije. On nie zastosował usłyszanej wiedzy. Siedział sześć tygodni, słuchał o tym, jak ma funkcjonować po terapii i wyszedł i nic nie zrobił z tego. To czy winna terapia jest? Czy on po prostu jest, e, jak go tak nazwać, żeby, wiecie, nie obrazić tych osób, które wychodzą i piją. To jest jak kurs, jak kurs prawa jazdy. Czy to znaczy, że kursy są złe, bo ludzie powodują wypadki? Do otrzymali wiedzę, instrukcję, jak się zachowywać na drodze. Ale to, czy ktoś stosuje tą wiedzę, to, czy nie, to zależy od człowieka. On może być super kierowcą, jeśli zastosuje wszystkie informacje, które miał na kursie. Będzie bardzo dobrze prowadził samochód. Jak można obwiniać kurs, że kierowca jest zły później? Jak można terapię obwiniać w tym, że człowiek wyszedł i pije? Że on nie stosuje tej wiedzy. Jak ktoś zastosuje całą tą wiedzę z terapii, zapewnia wam sto procent gwarancji rezultatu, że człowiek wraca do zdrowia. Oprócz tego po terapii tam, na terapii dostaje ten wypis człowiek i tam ma jeszcze zalecenia. Dalej kontynuować terapię. Pogłębioną. Indywidualne spotkania, meetingi A A, tam sponsor, to jest ko-, kontynuacja dalej, praca i rozwój, stosowanie tego, co było usłyszane. To jest proces robienia czegoś. Stosowanie wiedzy zmienia życie, a nie słuchanie po prostu czegoś i to tak jeszcze pewnie na terapii. Nic to nie zmienia. Żadna wiedza, żaden yy, materiał w internecie usłyszany nie zmienia waszego życia. Żadna książka, wykłady, Ten, który tam mówi do kamery, nie zmieni życia za was, bo to dopiero wtedy się życie zmienia na lepsze, kiedy ja stosuję coś w życiu. Nowe działania, nowy rezultat. A jeśli ja przeczytałem książki, się nasłuchałem na terapii czegoś tam, mądre kursy przeżyłem, odbyłem, a, a nic nie robię nowego, nie będzie nowych rezultatów. Dopiero stosowanie, robienie czegoś zmienia życie. Przywraca zdrowie. Każda terapia dzisiaj jest skuteczna, jeśli człowiek wyszedł i on zastosował to, co tam usłyszał. Ja mogę też dać gwarancję, jeśli człowiek będzie słuchał i będzie robił w przeciągu każdego tygodnia na terapii indywidualnej to, co usłyszy, będzie stosował w życiu, bo konkretnie dostaje zalecenia, co ma robić w najbliższe dni, jak ma się zachowywać, czym ma się zajmować, ma prowadzić dzienniczek uczuć i jeszcze inne rzeczy, ma zapisywać i obserwować siebie i działać konkretnie, wprowadzać nowe przyzwyczajenia w życiu, które pomagają mu później wrócić do zdrowia. Jeśli ktoś te zalecenia stosuje, to jest sto procent gwarancji skuteczności. Skuteczność zależy od człowieka, który stosuje, a nie od terapii, od terapeutów, rozumiecie? Dlatego te wszystkie teksty są dla mnie po prostu jakieś od czapy, głupie, niezrozumiałe. Ktoś to mówi, że terapia jest nieskuteczna, bo ktoś wyszedł i pije. To kto, kto tutaj się zachował głupio? Sześć tygodni słuchał o tym, że jak ma się zachowywać, jak, jak ma <laughs> coś robić, a nic z tego nie robi.